Moje nazwisko Georg Garbowski, ja dziś przeprowadzam terapię na odległość. Już osoba, która czeka na tą terapię, jest tutaj na drugiej kamerze, także obserwuje wszystko to, co robię. My wstępnie już zrobiliśmy regulację energetyczną, czyli dostroiliśmy wszystkie główne punkty energii i organy są już one wyregulowane. A dziś pracujemy z płytą Uzdrawianie kamertonami planety. To ta płyta, z którą dzisiaj przeprowadzamy całą terapię. Planety mają na celu dostrojenie organów części ciała <clears throat> do y, częstotliwości zdrowia. Y, Z obserwacji, którą zrobiliśmy z jasnowidzem, wyszło na to, że y, planety mają wpływ na nasze części ciała, organy, czyli robią się takie jakby słupy świetlne, zapalały y, na poszczególnych organach. Ale po całej tej płycie, po jedenastu utworach, to wszystko się łączy ze sobą w taką jedną wielką chmurę i taka wielka aura po prostu podnosi się nad ciałem fizycznym. W ten sposób będziemy pracować. Zaczynamy wszystko od ym, kamertonu Słońce i prowadzimy od dołu. Dostrajamy jedną rękę, drugą i nad ciałem i znowu w dół. I tak przeprowadzamy dwie terapie, dwa razy takie uaktywnienie w ten sposób. Znowu dłoń, następna i dwie następne aktywacje robimy od góry do szyi i znowu dłonie i raz w dół. I następna aktywacja, lewa, prawa strona, wykorzystać połączenie mózg, wszystkie środki w korze mózgowej i idziemy w dół. Kolejny utwór to następna planeta od Słońca. Idziemy po kolei, czyli następną planetą jest Merkury. I od dołu aż do szyi, do ramienia, do palców, do dłoni. I teraz z lewej strony nad głową i ruchami falowymi w dół. Druga aktywacja. Ważne jest, żeby wibracje doszły w każdą część ciała. Żeby to nie było tylko wysłane tak do słuchania, tylko każda część ciała ma być poddana tym wibracjom. I dwie następne aktywacje. Idziemy od głowy, dłonie aż do stóp i następna aktywacja i do stóp. Utwór numer trzy to kolejna planeta Wenus. I zaczynamy od stóp, dłonie, następnie jeszcze raz i w dół. I dwie kolejne aktywacje od góry, dłonie i w dół do stóp.
Utwór numer cztery to Planeta Ziemia. I dwie kolejne aktywacje. Zaczynamy od góry i idziemy w dół. Utwór numer pięć to Księżyc. I dwie kolejne aktywacje w dół. Kolejny utwór numer sześć to Mars. I w dół do ciała, do stóp. I dwie kolejne aktywacje z góry aż do stóp. Utwór numer siedem to Jowisz. Oczywiście muzyka jest dokładnie synchronizowana z poszczególnym kamertonem. Jest ta sama tonacja. Utwór numer osiem to Saturn. I dwie kolejne aktywacje z góry w dół. Utwór numer dziewięć to Uran. Utwór numer dziesięć to Neptun.
I jedenasty utwór to Pluto. Na koniec możemy wysłać jeszcze y, takie wibracje kamertonu O M, ale możemy użyć też kamerton O M na zasadzie y, wahadła. Czyli jeśli powieszę ten kamerton na palcu, to on będzie wykonywał nad kręgosłupem y, ruchy, y, y, dając te wibracje właśnie y, w kręgosłup. Czyli jeśli powiesimy kamerton y, no, po prostu na palcu, to on się nie będzie, nie będzie wykonywał ruchów y, y, takich obrotowych, a tak jeśli spotka się z promieniowaniem ciała, to y, kamerton y, jest już wahadłem i on wykonuje pewne ruchy na boki, dając te wibracje w kręgosłup. Tu możemy też postawić na biodrach z lewej strony i wzmocnić biodra. Z drugiej strony tu on kręci się w lewo i w prawo, tak jak ruchy czakramów na biodrach. I całą terapię możemy zakończyć zestawem Energia dwa. I w ten sposób przeprowadzamy terapię z płytą Planety.